W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy milionerów na streamach losowych streamerek oraz streamerów. Będę im zadawał mega proste oraz głupie pytania, na które będą musieli odpowiedzieć. Pytania będą z różnych kategorii, chociażby wiedza ogólna albo jakieś YouTube'owe pierdoły. Od poprawnych odpowiedzi oczywiście zależy stawka, którą otrzyma dana osoba. Za odpowiedź na pierwsze pytanie otrzymają 50 zł, za odpowiedź na drugie pytanie otrzymają 150 zł, za odpowiedź na trzecie pytanie otrzymają 250 zł, a za odpowiedź na ostatnie pytanie, czyli czwarte, otrzymają okrągłe 400 zł. Ponadto będą posiadać jedno koło ratunkowe, czyli pytanie do czatu. Tylko i wyłącznie wtedy będą mogli zerknąć na czat, żeby sobie zgarnąć odpowiedź. Zła odpowiedź to niestety stracenie wszystkiego. Jak już znacie wszystkie zasady, to na samym starcie możecie dupnąć łapę w górę ze względu na to, że będę wówczas wiedział, by robić więcej tego typu odcinków. 25 tysięcy łap w górę to kolejny tego typu odcinek. Przy okazji, widzowie, proszę zostawcie mi suba, bo tak się toczę do tego miliona powoli, abyście pomogli, co? A w komentarzu możecie napisać jakiś fajny pomysł na odcinek z donate'ów. Będę przypinał serduszka. Let's go. Jakaś Brysiunia tutaj jest, ona Kajora ogląda, musimy do niej pójść. Dobrze, widzowie, w takim razie piszemy. O, dzień dobry. O właśnie, ja do żołnierki z Bombasu przychodzę z zapytaniem, czy chce pani wziąć udział w milionerach o 400 zł, więc w sumie w 400 nerach.
Dziękuję strasznie za subika Bożego. Za 7 subików Bożych. Dziękuję jak zwykle i no, chcecie jeszcze mogę.
Jaka miła baba.
Dziękuję bardzo za wspieranie mojego streama.
Ja bym się z nią chyba dogadał, widzowie. <laughs> Dobra, widzowie, let's go. Wysyłamy w takim razie donejcika i zaraz zadamy jej jakieś pytanko. O, czapkarz założyła żołnierską z Bombasu.
Tak się składa, że to ja jestem żołnierką z Bombasu. Dzień dobry, cześć Dishonor, witam. W sumie 400 zł, piechotą nie chodzi, cholera jasna.
Let's go! Let's go!
<laughs> Dziękuję bardzo ci złotych, Yoshi, serduszko dla ciebie oczywiście. To wiesz co, obawiam się, że gdybym wzięła udział w Milionerach, to byłoby to dość niesprawiedliwe, bo tak się składa, że wiesz, ja, poliglotka, po prostu tutaj fanatyczka zgłębiania tematów nie znajdziesz kogoś, kto miałby ze mną równe szanse. Więc no muszę odmówić dla dobra innych, no niestety.
Nie!
Dobra, to dajcie mi jakieś pytanie i wam zaprezentuję moją wiedzę.
O!
Rączki mam tutaj, nogi mam tutaj i nic nie piszę na klawiaturze, więc nie będę mogła sprawdzić.
Dobra, okej. Pytanie pierwsze, kwota 50 zł. W jakim mieście wychował się papież Polak Jan Pablo II? Odpowiedź A. Watykan. B. Wołodejów. Odpowiedź D. A nie, C. Wadowice. I D. Wrocław. Dobra, widzowie, wysyłamy jej w takim razie pierwsze pytanko.
Bum, puru, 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 pu.
Pytanie 1 kwota 50 zł. W jakim mieście wychował się papież Polak Jan Pablo II? A. Watykan B. Wołodyjów C. Wadowice D. Wrocław.
Wadowice!
Dobrze! Gratulacje! To była poprawna odpowiedź. Pytanie 2. Kwota 100 zł. Z iloma krajami graniczy Polska? Widzowie, to jest wiedza ogólna. To powinien wiedzieć każdy Polak rodak. Byłeś w wojsku!
Pytam się ciebie, czy byłeś w wojsku?
Jeśli nie, to i tak powinieneś to wiedzieć. <laughs> Odpowiedź A 6, odpowiedź B 5, odpowiedź C 7, odpowiedź D 8. Chyba nie muszę wam, widzowie, mówić, jaka odpowiedź jest poprawna. Napiszcie w komentarzu. Serio, napiszcie teraz. Macie 5 sekund.
Tak, nie umiem zgiąć tych dwóch palców bez pomocy mordy. <laughs> O nie, ona ma draże korsarz do sobą. <laughs> Jaka to jest wspaniała żołnierka z Bombasu.
O, dobra, kolejne pytanie.
To była poprawna odpowiedź. 3 pytanie 2 kwota 100 zł. Z iloma krajami graniczy Polska? A 6 B 5 C 7 D 8.
Obwód kaliningradzki mamy liczyć jako że Rosja? Niemcy.
Nie mogę ci tyle
Nie przerywaj mi! Białoruś.
Oj, coś jeszcze widzowie, że wywrotka będzie tutaj. Tu jest matematycznie liczone, patrzcie, jak potężnie Podlasie. <laughs> Ale Polska nie graniczy, po prostu Podlasie znajduje się w Polsce, więc Polska z nim nie graniczy.
Odpowiedź C.
Oho! W takim razie piszemy, to była dobra odpowiedź.
Odpowiedź C7.
Okej, czyli zatwierdziła, odpowiedź jest C7. Kolejne pytanie trzecie. Kwota to 250 zł. Kto wypowiedział słynne zdanie "Widzisz mnie"? Napiszcie w komentarzu, widzowie, czy jest to odpowiedź A. Grzegorz Floryda. Odpowiedź B. Chromowany Brok. C.
Ja?
Srebrny Brek. D. A damy tutaj Major Suchodolski. Piszcie, widzowie, wasze odpowiedzi w komentarzu oczywiście. Nie no, widzowie, ale powiem wam, że chyba muszę cięższą petardę jakoś dupnąć, bo ja nie chcę 400 wysyłać od razu pierwszej osobie. Let's go.
To była dobra odpowiedź. Kolejne pytanie 3 kwota to 250 zł. Kto wypowiedział słynne zdanie widzisz mnie? A. Grzegorz Floryda B. Chromowy Brok C. Srebrny Brek D. Major Suchodolski.
Major Suchodolski! Przegrałam.
Widzisz mnie, wypowiedział Srebrny Brek.
Dobra, odpowiedź. O, kto wypowiedział srebrny brek?
Niestety. Ona nawet nie wie, kto to jest Srebrny Brek.
Widzę, Brek, dobrze!
Przewaliła, let's go.
Dziękuję za donate. No kojarzę Grzegorza Florydy, ale nie kojarzę, żeby cokolwiek mówił na ten temat.
Nie można tak mówić.
Nie wiem, kto to jest Grzegorz Floryda, stary, przestańcie mi triggerować.
Chciałabym ci... <laughs> Co jest?
Słynne widzisz mnie wypowiedział SREBNRYBREK. Niestety, ale łap na pocieszenie, trzech miłego dnia ugulem i super jeszcze skace.
<laughs> Ogółem! O, dziękuję za tę wypowiedź.
No, dziękuję.
Serduszko dla ciebie oczywiście, Yoshi. Buziaczki dla ciebie i dziękuję bardzo. Bardzo mi miło. Pozdrawiam ciebie również.
A, dziękuję serdecznie. Nara.
Również jesteś akuratnym człowiekiem i dziękuję za tę wypowiedź.
Dziękuję za wypowiedź dla niej. <laughs>
Bądźcie ogółem, jak to się mówi, zdrowi, bo zdrowie jest najważniejsze.
Dobrze, widzowie, w takim razie pierwszej osobie niestety, ale się nie udało. W takim razie przekonajmy się, kto wpadnie kolejny w nasze sidła. Nie wiem, czy chcę popełniać ten sam błąd, widzowie, co zawsze i wchodzić do bab, które streamują Ligę Legend. No dobrze, wiecie, jak to się kończyło zazwyczaj. Tutaj mamy jakąś miłą panią, co gra w Ligę Legend. Błagam, żebyśmy się nie zesrali, widzowie. Żeby się nie okazało, że nas zleje i powie, że jesteśmy śmieciami skończonymi. <laughs> 10 followków nawet nie ma. Okej, to myślę, że weźmie udział. W sensie, mam taką nadzieję. Dobrze, widzowie, let's go. Zobaczmy, czy weźmie udział.
Dzień dobry dla pani.
O nie.
3. Czy chcesz wziąć udział w milionerach o 4 stóweczki? 4 proste pytanka, gwarantowane 50 ziczko jak coś nie pyk.
Dla pani. Dzień dobry. A no tak, bo ja z Podlasia jestem. A dzień dobry, dziękuję za dyszkę. No, mogę wziąć, ale ja się boję, że coś odpowiem głupiego i będziecie się śmiać.
Nie no, nie będziemy się śmiać. <laughs> Jedyne, co mnie bawi, to to, że jest z Podlasia. Serio jesteś z Podlasia?
Serio jesteś z Podlasia? <laughs> Fuck.
To łatwe pytania będą. <laughs>
Potem są pasjonaci żartu i pytają mnie, czy moja mama widziała w kanonach.
Cały od początku odcinka Krzysztof się przewija nam tutaj.
Sport to zdrowie.
Podchwytliwe pytanie, mianowicie pytanie numer 1. Gwarantowane 50 pylyny. Z ilu powieści składa się trylogia Sienkiewicza? Czy jest to, widzowie, odpowiedź A, czyli 3, odpowiedź B, czyli 2, odpowiedź C, 5, czy odpowiedź D, nie istnieje coś takiego? Napiszcie w komentarzu. A i taka jedna podpowiedź, widzowie. Z ilu powieści składa się trylogia? Trylogia, cykl dzieł składający się z 3 utworów, bo jest try. Ten kanał uczy i bawi, dlatego warto zasubskrybować. Przycisk subskrybuj jest tam na dole i jest czerwony. O nie, tak jak ta lampa. O, i teraz jest szara. Bardzo ładnie, dziękuję. Pamiętajcie, widzowie, jak zjedziecie na dół i macie tam czerwono, <laughs> to was tak dupnę, że będziecie mieli też czerwono na dupie.
Pytanie numer 1, gwarantowane 50 plyn. Z ilu powieści składa się trylogia Sienkiewicza? A 3 B 2 C 5 D. Nie istnieje takie coś.
Nie istnieje chyba, co?
Co? Błagam.
Trylogia Sienkiewicza. Nie no, nie istnieje, nie istnieje, nie istnieje.
Widzowie, co ja mam z tym zrobić? Czy wiecie, widzowie, bo trylogia Sienkiewicza to jest Polska. Widzowie Yoshiego, ona na YouTubie tylko tak udaje dla kontentu. Wyślijmy jej 5 dych już, niech będzie, dla pocieszenia. Białystok, Leśna Dolina. Czy coś ci to przypomina?
Kurwa, coś ci to przypomina?
PS miłego dnia. I szkoda, że odpowiedź zła.
Nie wiem, co mnie naszło, stwierdziłam, taka krótka.
Ona gada jak Rafonix trochę.
Trzymaj się tam, żeby mama cię nie wyjebała z domu.
Ta, normalnie, taka lekturka. Nie wiem, baby z Białegostoku są niesamowite, naprawdę. Ja bym, widzowie, chciał. Jak mam jakieś wicki z Białegostoku, piszcie na dole opis swój. <laughs> I czy też tak gadacie?
Masz głowę, czy nie wiadomo co?
Białystok Leśna Dolina, czy coś ci to przypomina? Miłego dnia i szkoda, że odpowiedź zła C.
Biblet hump, ale dziękuję pięknie.
Białystok, Leśna Dolina. Miłego dnia dla Cyby.
Miłego dzionka również życzę.
Powiem tak, widzowie, ja naprawdę tych pytań mam bardzo dużo. Tutaj przejechaliśmy tymi pytaniami, a były zblurowane, bo nie chciałem wam wszystkich pokazać. Ja naprawdę bardzo bym chciał je zadać, serio, widzowie, w sensie legitnie, to <laughs> bardzo bym chciał je zadać. Jak będzie 30 tysięcy łap w górę pod tym filmem, użyjemy tych pytań i zrobimy wojny płci. Wiecie, o co chodzi. I będziemy do chłopów wysyłać i do bab i zobaczymy, kto więcej odpowie. Czy baby są głupsze, czy chłopy są głupsze. No nywy. Ale będziemy mogli się przekonać, jak zostawicie lajka. O, na Coxcrafcie chłop kra, bardzo dobrze. Widzowie, pamiętajcie, coxcraft.pl, najlepszy serwer Minecraft. Bo mój Szymka. Bardzo dobrze, że Coxcrafcik. Polecam.
To jest tylko pewnie tajemnica, taka wiesz, taka Tak jak magiki nie zdradzają swoich tajemnic.
Cio, to są boty takie.
Chłop mówi, że jest hakerem, bo sobie fejkowe followy nabija na Twitchu. Dobra, idę stąd. Idę stąd za dużo. Jednak pochwaliłem chłopa, że gra na Coxcrafcie, a... Psycha siada S. Zobaczmy, czy psycha siądzie na pytaniach.
Co ja robię, widzowie?
<laughs> No co ja że wysyłam ludziom pieniądze. Oho, zobaczmy, co nam powie.
Jo, hej, czy chcesz wziąć udział w milionerach o 400? Donejtami będę wysyłał pytanka, dobre odpowiedzi równa się wysylam więcej 33.
Może być w sumie, możemy się pobawić. I to w ogóle wygląda jak jakiś odcinek.
No to jest w sumie odcinek. Pytanie pierwsze, gwarantowane 50 zł. I uwaga, ilu jest członków Teamu X? Odpowiedź A 6, odpowiedź B 7, odpowiedź C 8 i odpowiedź D 9. I widzowie, napiszcie w komentarzu odpowiedź i zaraz będę wam mówił, która odpowiedź jest poprawna. Słuchajcie, odpowiedź poprawna to jest 8, a jest to podchwytliwe pytanie, bo jest piosenka Team X 7. Bo wtedy jeszcze 7 członków miało być, ale później Leksiu jakby został wzięty, więc dlatego jest ich 8 teraz. Dlatego ludzie mogą, wiecie, kojarzyć sobie, że o kurde, ej, ale jest piosenka 7. Wiecie, o co chodzi, widzowie. Ej, zróbmy głupkę z ludzi.
Ej, lol, serio jest?
Pytanie NR1 50 zł gwarantowane. Ilu jest członków Team X?
Monia, Patty, Natsu, Julka.
A 6 B 7 C 8 D 9.
Nie no, zna.
8. 9, 9, 9, 9.
Co? Dlaczego 9?
Nie no, 4 laski, 4 facetów?
Ona się dalej zastanawia. Dobra, wysyłamy.
O!
50 zł.
Dziękuję.
Niestety, nie 9 poprawna odpowiedź to 8 C. Piosenka nazywa się Team X7, co jest mylące, ale no jest.
Ale nie powiedziałam 7.
Nie, dobra, widzowie, idźmy stąd już. <laughs> Pozdrawiamy dla niej. Mam nadzieję, że będzie miała miły dzień. Tak jak my mamy miły dzień teraz. Dobra, widzowie, tutaj mamy kolejną, miejmy nadzieję, uczestniczkę. Gra sobie w Minecrafta, chilluje bombę, aczkolwiek nawet jeszcze nie zdaję sobie sprawy z tego, że może być nabywczynią 400. Ale to powiedziałem bardzo ładnie. <laughs> Napiszcie mi w komentarzu, że dobrym byłbym prowadzącym, widzowie. <laughs> Hejcia, czy chcesz wziąć udział w milionerach o 400? 4 pytania, gwarantowane 50 pelyny. Dobrze, widzowie, let's go, zobaczmy, co nam powie.
Yoshi! <laughs> Wow, a jakie jest wpisowe? I czy coś mogę stracić? I czy to będzie dużo?
Nic nie tracisz.
Dobra, brzmi dobrze. Brzmi rozsądnie.
Dobrze, widzowie, zobaczmy w takim razie, czy rozsądne również będą odpowiedzi na nasze pytania. Którą z kolei od Słońca Ziemia jest planetą? Odpowiedź A trzecią, odpowiedź B drugą, odpowiedź C pierwszą, D żadne z powyższych. Widzowie, napiszcie odpowiedź ponownie w komentarzu. Ej, i napiszcie też, czy się wam podobają takie interakcyjne odcinki. A i w ogóle wiele osób może się zapytać, dlaczego na przykład wysyłam po 10 zł dla tych osób, a nie na przykład, nie wiem, złotówkę czy 3 złote, czy coś takiego. Uważam, że jeśli korzystam z ich kontentu, bo w tym momencie aktualnie prowadzą transmisję na żywo i w sumie się im wcinam, co prawda robiąc im fajny content, no ale jednak to chcę im to jakoś wynagrodzić fajnie i mimo tego, że na przykład źle odpowiedzą, to wychodzą z jakimiś kilkoma złociszami na plus. Dobra, let's go!
Yoshi!
Pytanie od 1 do 50 zł, którą z kolei od Słońca Ziemia jest planetą?
Moją wolę znaj.
Napiszmy, że masz jedno koło ratunkowe, pytanie do czatu.
Odpowiedź A, trzecią.
Dobrze odpowiedziała, widzowie.
Była taka rymowanka zawsze, że moją wolę znaj matole, jak się uprę nie pozwolę, a pozwolę to był Pluton.
Dobrze, bardzo ładnie, w takim razie, widzowie, wysyłamy kolejnego donata i kolejne pytanko. Ej, mega się cieszę, że ktoś wreszcie odpowiada dobrze. Dobra, widzowie, jakiś czas temu był taki memik, w sensie jakiś czas temu, chyba z rok, gdzie Evron na pytanie o stolicę Jugosławii odpowiedział Sarajewo.
Jakie miasto było stolicą Jugosławii przed jej rozpadem?
Sarajewo. Kto napisał Sarajewo?
Do tego, widzowie, odpowiedź A to jest Sarajewo, odpowiedź B to jest Belgrad, odpowiedź C to jest to Trójmiasto, a nie San Paulo, a odpowiedź D to jest Valletta, bo ostatnio byłem na Malcie i se stwierdziłem, że fajnie by było. A i w ogóle zdjęcia z Malty, widzowie, są na moim Instagramie, polecam serdecznie. Bardzo ładne zdjęcia dodaję. A jak zostawisz followka, to mi będzie miło, bo ja dużo IGS-ów dodaję i na przykład szkaluję Polaków tam, czyli sam siebie w sumie i was też. Dlatego wbijajcie na mojego Instagrama.
Jugosławii?
Gratulacje, pytanie 2 do zgarnięcia 100 plyn.
Chyba było stolicą Jugosławii.
Jakie miasto?
Aj, no to teraz ja wyszedłem na debila.
Ale chyba Belgrad. São Paulo to jakieś... Sarajewo to jest chyba na Islandii.
Nie no, Evron mówił inaczej, co ty gadasz?
Tak, Belgrad.
I ta babka jest giga ogarnięta, gratuluję w takim razie. Kolejne pytanie wlatuje, bo widzę, że ja nie wiem, ja muszę z czymś trudniejszym lecieć, bo tutaj coś czuję, że mnie portfel zaboli, widzowie. Ale mega się cieszę, mega się cieszę, naprawdę, mega się cieszę. Panczeniści do uprawiania swojego sportu potrzebują: odpowiedź A, karabinku, odpowiedź B, łyżew, odpowiedź C, nart i odpowiedź D, czekanów. Ja nie wiedziałem tego, widzowie, ale potrzebują łyżew ogólnie.
O Jezus, gratulacje, numer 3. Dobra, to jest pomoc z czatu.
Panczeniści do uprawiania swojego sportu potrzebują?
Jak coś, widzowie, to są panczeniści. Panczeniści <laughs> wyjebiści.
Achtung napisał łyżwy.
Ale źle, że używa teraz tego.
Dobra, to jest koło ratunkowe.
Dobra, zadajmy jej pytanie. Zabierasz 250 zł, czy lecimy do ostatniego pytania po 400?
Czy zabierasz 250 zł, czy lecimy do ostatniego pytania po 400? Zła odpowiedź, gwarantowane 50 zł. Lećmy po następne pytanie.
Let's go! To mi się podoba! Ale jej może się nie spodobać, widzowie. I gratulacje! Ostatnie pytanie, 400 zł. Ile kanał Friza wygenerował łącznie wyświetleń? Odpowiedź A. Prawie 1 miliard. Odpowiedź B. Prawie 2 miliardy. Odpowiedź C. 3 miliardy. Odpowiedź D. 4 miliardy. I patrzcie, widzowie, tutaj mamy kanał Friza, co nie? Ja myślałem w ogóle, że 3 miliardy, ale wychodzi na to, że pousuwał trochę filmów chyba. No i mamy tutaj prawie 2 miliardy. Tutaj, widzowie, już będzie strzelane, więc mi się wydaje, że ciężko jej będzie, ciężko jej będzie.
Yoshi, gratulacje. Ostatnie pytanie. Ostatnio czytałam o tym.
Tutaj ktoś napisał miliard.
Jeszcze czytałam o tym tym logu.
Oj, to logo nieszczęsne.
4 odpada, 1 na pewno nie.
Oho.
Coś nie da, coś przy dwójce.
Co? Naprawdę?
2. Ostatnia moja odpowiedź, że to będzie 2.
Ona już wie, że to dobra odpowiedź. Dobrze, widzowie, w takim razie
Już.
Let's go!
Yoshi, gratulacje, wygrywasz dzisiaj jako pierwsza i jedyna.
Jak leci!
400 zł. Gratulacje, mniej niż 3 wygrywasz dzisiaj jako PIERWASZA i jedyna.
O Jezus, Yoshi, to ja dziękuję, co ty? <laughs> Ale zrobiłeś mi naprawdę nieco. Aż mi jest gorąco. Stawiam, że pójdzie coś na nagrywarkę, żeby lepsze streamy robić, to na pewno.
Ale mega widzowie się teraz poczułem, nie?
Zrobiłeś mi naprawdę mega dzień i mega zabawę.
Też mi zrobiłaś. Uratowałaś mi odcinek.
Szanuję bardzo i całuski dla ciebie.
O, dziękuję bardzo. Generalnie widzowie, mega mnie cieszy, jak mogę pomóc jakimś mniejszym twórcom właśnie w rozwijaniu się w taki sposób. Widzę, że babka ogarnia, widzę, że spoko te streamki są. Mega, mega się git z tym czuję, naprawdę widzowie. Mega git się z tym czuję. Również mega git się poczuje, jeśli oczywiście zostawicie suba, obejrzycie sobie te filmy, które znajdują się tutaj, zasubskrybujecie mój kanał Robloxowy chociażby oraz mój kanał z mobilkami, bo zacząłem tam znowu wrzucać, więc zostawcie tutaj suba, tutaj sobie obejrzyjcie. Trzymajcie się, kocham was widzowie, jesteście wspaniali. Takie odcineczki dają mi mega pompę. Trzymajcie się i nara!